Jedzie, jedzie na kasztance, na kasztance, siwy strzelca strój.
Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek serialu Gotuj z Królem Kuchni. Dzisiaj przygotujemy wspólnie, to znaczy ja i Państwo, precle na Świętego Marcina. Mam przygotowane następujące składniki. Pół kilo mąki, 150 g kwaśnej śmietany, 150 g letniego mleka, 75 g cukru i 75 g rozpuszczonego masła. Wcześniej przygotowałem rozczyn, który jest złożony z 20 g drożdży, 3 łyżek cukru, 3 łyżek mąki i pół szklanki ciepłego mleka. Teraz to wszystko przygotujemy i zostawimy na półtorej godziny, żeby urosło.
Rój, młody strzelców rój, hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Nad lampasy i czerwienie, i czerwienie, woli strzelca strój, woli strzelca strój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu.
Proszę Państwa, ciasto ugniatamy tak, żeby było takie elastyczne, żeby się dobrze wyrobiło i jak już jest wyrobione, zostawiamy je na półtorej godziny, żeby urosło.
Zielony mosteczek ugina się, zielony mosteczek ugina się, trawka na nim rośnie.
Jak już te składniki się połączą, to w trakcie ugniatania dodajemy 75 g roztopionego masła.
Gdybym ja ten mostek arendował, piękniej bym tam wszystko wyszykował, piękniej bym tam wszystko wyszykował. Czerwone i białe róże sadził, czerwone i białe róże sadził, która ładna panna odprowadzi.
Jak już ciasto jest ugniecione, przykrywamy ściereczką i zostawiamy na półtorej godziny do wyrośnięcia. Proszę Państwa, w czasie kiedy nasze świętomarcińskie precle rosną, zapraszam Państwa do sięgnięcia do naszej pięknej tradycji pieśniarskiej, a mianowicie do pieśni Legionów, które z tym okresem 11 listopada nam się w oczywisty sposób kojarzą. Proszę Państwa, pieśni te zostały wydane przez wydawnictwo Triangiel i nagrane przez Grodziski Chór Bogoria, a zapraszam Państwa do wspólnego pośpiewania w czasie, kiedy czekamy na nasze ciasto.
Proszę Państwa, półtorej godziny minęło, ciasto wyrosło. Teraz kroimy przygotowany wcześniej taki wałeczek, kroimy na 12 równych części. No i z tych 12 równych części robimy potem już te precle. Tutaj tak matematyczna dokładność. I teraz precelki robimy tak, że je w sposób taki rozwałkowujemy na taki cieniutki, długi wąż. Proszę Państwa, jak już mamy ten taki długi kawałek ciasta, to zakręcamy go w ten sposób, że tutaj robimy taką pętelkę, zawijamy sobie raz i drugi i potem przekładamy go tutaj. W ten sposób mamy już taki uformowany precelek. Gotowe precelki układamy na blaszce i zostawiamy pod przykryciem na 40 minut, żeby jeszcze wyrosły.
No właśnie, minęło pół godzinki, właściwie około 40 minut, nasze precelki wyrosły. I teraz można przed pieczeniem posmarować je taką polewą złożoną z rozbełtanego żółtka z dosyć ciepłym mlekiem. One się wtedy ładnie tak przyrumienią, jak już będą.
Pole szerokie, pole, pole, pole szerokie. Któż cię
I potem posmarowane
z mochem porał? Pole, pole, pole szerokie.
precelki możemy posypać na przykład tartymi migdałami albo takimi drobno pokrojonymi płatkami migdałów. Ja będę miał właśnie zaraz takie płatki migdałów tutaj.
W wojsku szlochał. Maryś, Maryś, Maryś.
Albo można nawet cukrem takim grubo ziarnistym posypać. To zależy, co kto lubi, czy ktoś lubi migdały, czy ktoś lubi cukier. Myślę, że tutaj nie ma już żadnego problemu. Jak te płatki migdałów, prawda, opadną na tutaj gdzieś obok tych precelków, to możemy je potem tą właśnie szpatułką, tym pędzelkiem jeszcze tak do tego dokleić. O. I potem pieczemy przez około 15 minut, aż się zarumienią w temperaturze 180 stopni.
Któż pocieszał ciebie będzie, gdy mnie już ustawią w rzędzie? Żono, żono, żono kochana.